Nie chcę się skarżyć na swój los, ale Gwen była dla mnie taka niemiła, a ja nie wiem nawet czemu. Po prostu nie wiem, co dalej.
Gwen jest dziewczyną, do której bardzo trudno się zbliżyć. Nie bierz tego osobiście.
Nie wiem, dlaczego ty tak jej bronisz. Szczególnie po tym wszystkim, co ona opowiada na twój temat. Oj.
Co? Co masz na myśli?
Okropnie się czuję, mówiąc ci o tym. Obiecałam, że będę milczeć. Ale powinieneś wiedzieć, że Gwen zwierzyła się dziewczynom, że tak naprawdę to cię nie znosi. I uważa, że jesteś strasznie tandetny. Twoja muzyka jest żałosna, a w grze przechodzisz dalej tylko i wyłącznie dzięki niej.
Ale myślałem, że z Gwen tyle nas łączy.
Gwen dla głosów manipuluje tobą, nami wszystkimi. Nie mogę dłużej patrzeć, jak ona ciebie wykorzystuje.
Szok. A ja cały czas myślałem, że mnie lubi. Naprawdę mówiła, że muzyka jest do kitu?
Być może Gwen właśnie tak uważa, ale ja sądzę, że masz prawdziwy talent. Nie.
O! Ach!
Nie!
Balant!
Kłamczucha!
Myślałam, że między nami
Coś jest, że też zawsze się pomylę.
O nie, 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 nie! O nie, o nie! Zdecydowanie nie!
Co jest, mała?
Co robiłaś, że dałaś się tak podrapać?
Ba, żebyś widziała te krokodyle! Ale co z tobą? Co jest?
No bo widzisz, właśnie przed chwilą.
Trzeba się pozbyć stąd Heather!
Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather. Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta.
Nie mogę uwierzyć, że Trent zdradza Gwen i do tego z Heather? Ale kanał!
Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather. Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta. Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather. Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta. Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather. Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta.
Obozowicze! Za 10 minut przy ognisku! Nie zapomnijcie kluczy!
Ja swoje zrobiłam. Poinformowałam wszystkich, co sądzę o takich zdrajcach. Tak czy inaczej, jedno z nich wyleci.
Witajcie! Wow, co to za smród?
Izzy, masz węża na głowie.
Wiem, to nic, jest oswojony. Widzicie? Daję buzi!
<laughs> Czas sięgnąć po wasze skarby! Szczęśliwcy, którzy zdobyli swój klucz, niech podejdą tutaj!
Nie mogłeś się bardziej postarać?
Mój klucz nigdzie nie pasuje!
A tak. <laughs> Zapomniałem wspomnieć, że niektóre klucze nigdzie nie pasują.
No weź no! Czy mógłbyś przynajmniej wyjąć mnie z niedźwiedzia? Ała! Dzięki.
O, wygląda na to, że chyba wygrałam. Ma się fart.
Co do... Jeff może wreszcie usunąć ten smród dzięki nowym perfumom dla mężczyzn. Sprytne. Umieją się przebić przez smród.
Nurkowałem w tym szambie, żeby zdobyć perfumy? Super!
Mam nadzieję, że każdy zdobył skarb, jakiego szukał. I nie tylko. No ale obowiązki czekają i trzeba by odesłać kogoś z wyspy. Na dobre. Oddajcie głosy.
I widzimy się, moja droga załogo, tuż po zmroku, przy ognisku. <laughs> Ahoj!
Wygląda na to, że Trent wylatuje.
Trent.
Schrzaniłeś, stary.
Nie dałeś nam wyboru.
Nawiązałem tu tyle fantastycznych przyjaźni, że trudno mi głosować na kogokolwiek.
Chyba się naprawdę rozkręcam. Na tych ofiarach da się grać jak na skrzypcach.
A teraz chwila, na którą czekaliśmy. Chwila prawdy. Czas na pianki! Znacie procedurę. Ten, kto nie dostanie upragnionej pianki, jak zwykle wylatuje. Izzy, Jeff, Gwen, LeShawna, Lindsay, Bridget, DJ, Duncan, Owen. Pianki dla wszystkich! Przykro mi. Wylatujesz.
Tak jest! Zabieraj się, ty dwulicowy zdrajco, tam skąd przyszedłeś.
Co? Myślałem, że ze wszystkimi się dogaduję.
To chyba byłeś w błędzie.
Ty masz to gdzieś, prawda?
Hej, ja tylko rozgrywam partyjkę.
A tobie zależy? Uważasz mnie za tandeciarza.
A gdzie to słyszałeś?
Od niej.
Wiesz co, nawet po tym wszystkim nie głosowałam na ciebie.
To dzięki komu wylatuję?
Dzięki mnie! Namówiłam wszystkich, żeby wywalili ciebie albo Heather.
A skoro ja jestem nietykalna, biedaczek Trent musi odpaść.
Wygląda, że nas wrobiła. Wybacz.
O nie!
To nic. Stało się i już. Przynajmniej wyjaśniliśmy sobie wszystko. Wyjaśniliśmy, prawda?
Tak.
Chcę, żebyś była twarda i walczyła do końca za nas oboje. Będę cię oglądał i kibicował ci z domu.
Trent, czeka na ciebie port wstydu i malutki bilecik na łódkę przegranych. Idziemy!
Chętnie bym została, ale to był ciężki dzień i pozwolicie, że wezmę prysznic. Dobra robota, kochani! Co to? Fuj! A! A, to są ścieki! Zostańcie! Nie!
Przestańcie! Przestańcie! A nie!
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska.
Już za chwilę w Cartoon Network Scooby, gdzie jesteś?
Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.